A my powoli idziemy w stronę portu. Tak po prostu się zgubiliśmy. Zobaczcie, chyba takie skosa samochody parkują. I tak po prostu idziemy tędy. Muzeum. O!
Archeolog. Idziemy?
No dobra, idziemy. Jakby ktoś nie wiedział, Muzeum Archeologiczne pisze się tak. Muzeum Archeologiczne. Kamera. Dobra. O! Ale orzeł. Ale są te pomniki na pojemniki. Takie wielkie. O, ta jaka gigantyczna. Dobra, zwiedzanie zaczynamy wyżej. Ale mamy windę. Windą można podjechać na górę. Chyba tyle. Piękne. Zobaczmy, co tu mamy. 1100 420 rok BC. 400, 380 BC. No ładnie. Idziemy dalej. O tam, o, ale pomnik. Wow. To widać, że to jest facet. Idziemy dalej. Brązek. Galeria brązowa, ale zrobione zajebiście. To od statku wojennego. Ten przód, który wbija się w inny okręt. Zobaczcie. A to Tylko połowa jego. A tu idziemy dalej, coś mamy. Trimera. A, tu mamy standardowe ceramika. O, zobacz jakie żółwie, zwierzaki. Wow. Amfory wielkie, ale jak zdobione. Swastyki, czyli symbole solarne. Ludzie. O, super. O, ceramika z książek. Patrzcie, jakie hełmy VI wieku. A tutaj patrzcie, jak wyglądała harfa. Znaczy to, co pozostało z niej. Też nie. Kolejne fajne. 420 rok. No cześć, cześć. To mamy piękne. Ślicznie to wygląda. A pomyślę, że Słowianie to... O, jaka skrzynia na ciuchy. Albo łóżeczko dla dziecka. Było niegrzeczne, dziękuję. Jaki lew wielki. Idziemy tutaj. Ale pięknie to wyglądało. Coś przepięknego. Czyli tu zdobienia są piękne i te kolorowe. Ale A my co tu mamy? Amfiteatr. Scena była tu. Siedziska i to tak ładnie podchodziło pod górę, proszę bardzo. A tu są spodnie miejsca, czy tutaj jeszcze była górka. Idziemy dalej. Proszę bardzo, tu mamy kotwicę, zobaczcie, jakie wielkie. To nie wiem, co to jest, to nie wiem, podstawy. A tutaj mamy, słuchajcie, sarkofag z kazaniem polowania na dzika. Zobaczcie. Coś kamieniami go walczyli z kamieniami z nim. Tu jakieś dzidy. Tu ktoś ma. Ktoś tu ten rzuca, tak. A ten drugi strzela chyba z łuku. Kołczan ma tu łuk. No fajnie to wygląda. O. A tutaj co mamy? Głowa orła, skrzydła, koń, czyli gryf. Ekstra to wygląda. Dobra. To my sobie tak to przejdziemy. Popatrzmy. Trochę tego wytworzyli przez te parę lat istnienia. Co tu mamy następne? Cześć, rączka, rączka myje. Kobieta i mężczyzna. A tutaj to jest niezłe. Lew. To parka jest. Czy musiało stać już przy jakimś wejściu? I tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chcecie się zagłębić w to wszystko, to życzę miłego wyjazdu.